Z jakim nastawieniem jechałaś dziś na konferencję? Wiedziałaś, że będzie y, gorąco?
Nie, ja sobie rzeczywiście przy, przygotowałam sobie jakieś odpowiedzi, bo widziałam że bardzo dużą krytykę w internecie i chciałam jak najprecyzyjniej odpowiadać, bo zdaję sobie sprawę z tego, że jak tam się siedzi, to nie możesz rozwijać tej wypowiedzi i zagłębiać się w konkretne złożoności tej sprawy, tylko po prostu trzeba walić. W związku z tym starałam się jakoś tak przygotować. To zupełnie na nic się nie przydało, <laughs> bo, bo dyskusja nie była o tym, tylko Malik zrobił wokół tego jakiś taki, wokół siebie trochę mam wrażenie bardziej, czy wokół tej sytuacji bardziej zamęt.
Mm?
No i tak odpowiadałam dosyć na, na żywo i starałam się, i to było dla mnie ważne, cały czas miałam to z tyłu głowy. Po pierwsze to, że jestem w środowisku skrajnie nieprzychylnym i że ja walczę teraz o, o siebie. Kiedy wychodziłam, ludzie buczeli. Kiedy mówiłam, mówili wypierdalaj, mówili zamknij się. To po chwili, a widzisz, no tak też...
Na czacie było podobnie. Bo śledziłem komentarze.
Yy...
Było trochę wsparcia, ale większość, no, nie był to przychylny grunt dla ciebie.
Dokładnie. I, I to była też walka. Ja też czułam się po prostu, jakbym walczyła w tym momencie, a jednocześnie stwierdziłam, ja nie chcę oddawać moich wartości i nie chcę mówić w tej chwili kompromisowo, tylko dlatego, żeby może, nie wiem, ktoś uznał, a nie, ona jest w sumie spoko. Chcę powiedzieć wprost, co uważam, chcę nie wyrzekać się swoich wartości i chcę po prostu stanąć za sobą. I za też za innymi osobami, które mogą się znaleźć w podobnej sytuacji, które też mogą, mogą yy, nie być akceptowane w klasie, mogą wchodzić do klasy i nagle wszyscy zaczynają milczeć. Tak jak ja weszłam i buczeli. Yy, I może te osoby poczują, kurde, mogę zawalczyć o siebie, to oni są tu problemem, a nie ja. Bo to był taki sposób na bullying i mm,
A dlaczego uważasz, że Malik jest seksistą? Warto to e, powiedzieć, bo tam nie bardzo miałaś możliwość, żeby dokończyć zdanie.
tak, <laughs> to, to też jest właściwość, właściwość tych wszystkich konferencji. To w jego, przede wszystkim ze względu na teksty, które przedstawiają kobiety wyłącznie w, jedno, w sposób jednowymiarowy, czyli sprowadzając je do obiektu seksualnego i to takiego obiektu, który można wykorzystać. Wykorzystać czy to e, za pieniądze, czy to po prostu za- założyć, że jeśli nie ta, to inna. E, I to, I to jest bardzo wyraźne. Ja wczoraj jeszcze czytałam wszystkie, wszystkie jego teksty jeden po drugim. Podkreślałam te fragmenty seksistowskie, ale w momencie, kiedy ja je wykreśliłam, to tam prawie nic nie zostało. Bardzo, bardzo dużo tam jest e, takiego przedstawiania upokarzającego, uprzedmiotawiającego kobiety. No a z drugiej strony też jego zachowania. Dwa lata temu my mieliśmy ten spór, który dzisiaj został podniesiony, w którym ja próbowałam mu wyjaśnić, bo on na początku zaczął nazywać feminizm chorobą psychiczną, zaczął mówić, że właśnie piszą do niego jakieś feministki z nieogolonymi nogami, tak jak to byłby w ogóle jakiś problem, czy istota problemu. Ja z nim rozmawiałam, opowiadałam mu, czym jest seksizm, czym się zajmuje, o, o przemocy wobec kobiet, starałam się tłumaczyć, a on to zakończył pokaż cycuszki. I to też był taki element, element seksizmu, od tego zresztą wyszliśmy.
I to, to, to jest seria takich po prostu zachowań, które pokazują brak szacunku do kobiet. Malik może mówić, że kocha wszystkie kobiety. Ja myślę, że on nie musi kochać wszystkich kobiet. Wystarczy, że będzie je traktował dobrze, na równi, a nie jako przedmioty seksualne. Nie, nie będzie szanował tylko tych kobiet, które mu się podobają, albo jak zamiast argumentu mówił, ale jesteś ładna, podobasz mi się. Tak jakby to miało mi nadawać wartości.
A czułaś, że ty mówisz konkretnie, a on zbija cię z tropu? Że jesteś fajna? Że chodź na randkę, chodź na randkę, że ty rzucałaś argumentami, a on po prostu nie miał tego argumentu i szedł w bok?
Nie, bo... Tak, ja właśnie dokładnie tak to, zresztą od początku jak to robił, to tak to nazwałam, potem już on po prostu na tym leciał, bo, bo nic innego mu nie pozostało chyba. A szkoda może, albo może to pokazało właśnie tę jego słabość, ale, ale no tak, myślę, że to też jest jego taki sposób zachowania, który on sobie nabył, żeby nie konfrontować się z trudnymi rzeczami, które właśnie, żeby traktować kobiety, coś mu nie pasuje, to traktuje kobiety od razu w sposób seksualny, romantyczny, mimo iż ta sytuacja w ogóle na to nie wskazywała, do mężczyzny by tak nie powiedział. I to jest chociażby wyraz seksizmu.
A co sądzisz o geście e, federacji, że jeżeli wygrasz, oni dorzucą dwadzieścia tysięcy? Bo to taki fajny e, plus.
Bardzo fajnie, no.
Myślisz, że to było coś takiego, żeby zamydlić ci e, oczy i żebyś stwierdziła, że on jest e, fajny?
Jeśli tak, to się nie udało, ale bardzo się cieszę z tego gestu, ponieważ wiadomo, że te pieniądze pójdą na, na realne wsparcie dla ofiar przemocy i co do tego nie mam wątpliwości. Jeśli chciał mi zamydlić y, oczy, to mu nie wyszło.
Malik powiedział, że czuł się podczas waszego spotkania jak na kolacji. Jak ty się czułaś już tak kończąc wywiad?
Nie, bynajmniej nie czułam się jak na kolacji. Ja w ogóle nie czuję, że to było spotkanie między nami. Ja właśnie czuję, że to było spotkanie, w którym mm, musiałam <laughs> walczyć o siebie. I to nie tylko z Malikiem, bo, bo to nie jest problem, żeby na równi walczyć z osobą, której mam coś do zarzucenia i teraz te zarzuty przedstawiać, tylko mam wrażenie, że rzeczywiście cała ta sytuacja, cała ta sala, te zachowania, te odruchy, że to wszystko, że to wszystko sprawiało, że ja rzeczywiście musiałam walczyć o siebie, ale mm, czuję się wygraną.
A dlaczego nie chciałaś zrobić face to face? Bo była taka propozycja, żebyście zrobili face to face, a ty się obróciłaś i sobie poszłaś.
Z Malikiem? Poszłam sobie. Bo nie chciałam, bo nie chciałam zrobić face to face, bo wiedziałam, że on to przerodzi w jakąś taką sytuację romantyczno-seksualną, a ja absolutnie ani nie wyrażałam na to zgody i wielokrotnie mu mówiłam już, że nie ma mojej zgody na takie zachowania, ani nie chciałam robić z tego spektaklu i jego stawiać w centrum wydarzeń. Ja walczę z missus Honey, ona ma dużo zarzutów do mnie i pewnie, pewnie jakoś tam dała, czy będzie dawać temu wyraz, ale, ale
Ona w ogóle powiedziała, że ty robisz złą robotę, że to robota, która nikomu nie jest potrzebna, jej bynajmniej nie jest potrzebna. Co o tym sądzisz?
uważam, że nie ma racji, to znaczy nie uważam, wiem, że nie ma racji, ponieważ to, jaką robię robotę, mówią mi osoby, którym pomagam i ja wiem, że pomagam im i że realna jest ta pomoc, że nie muszę jej bronić, nigdy jej nie broniłam i nie czuję potrzeby, żeby ją bronić. Ona sama się dobrze obroni, jest fajna, jest, jest w ogóle pewna siebie, zupełnie inaczej reaguje na hejt, zupełnie, zupełnie inny sposób ma funkcjonowania w mediach społecznościowych i bardzo fajnie, bo jesteśmy po prostu różne i tyle.